Prace modernizacyjne związane z generalną przebudową przystanku kolejowego Wieluń-Miasto z małymi przerwami trwają już ponad półtora roku. Wszystko zaczęło się wczesną wiosną 2019. Co działo się potem, obszernie mówiliśmy w wydarzeniach TVK 9 października. Teraz przypomnijmy tylko, że w końcówce września tego roku wyburzono dawny budynek, w którym mieściły się kiedyś kasy biletowe. Obiekt był zniszczony, zaśmiecony i niewątpliwie zagrażał bezpieczeństwu podróżnych. Przy okazji remontów usunięto też niestety cały drzewostan przy stacji, a stało się to w sumie całkiem niedawno, bo 19 października. Wycięte zostały praktycznie wszystkie drzewa, łącznie z dość okazałym dębem szypułkowym oraz wierzbami rosnącymi tuż przy samym peronie. O zezwolenie na wycinkę Zakład Linii Kolejowych w Tarnowskich Górach Dział Szkód Górniczych i Ochrony Środowiska wystąpił 20 lutego. We wniosku wskazano, że drzewa stwarzają zagrożenie dla bezpieczeństwa ruchu kolejowego oraz podróżnych, jak również kolidują z przebudową stacji. Cóż, wygląda to teraz zupełnie inaczej, mniej zielono, to oczywiste. Przebudowy jednak jeszcze nie zakończono. Docelowo powstanie tutaj pochylnia dla osób z niepełnosprawnościami, co zapewni lepszy dostęp do pociągu dla takich właśnie osób. Po całkowitym uporządkowaniu terenu odbudowany zostanie też nasyp kolejowy. Za inwestycję odpowiada spółka PKP Polskie Linie Kolejowe S.A. nadzorująca kolejowe nieruchomości. Będzie też nowe wejście na peron i nowa wiata z ławkami. To, co w tej chwili Państwo widzą, to jeszcze tymczasowe rozwiązanie. Wszystkie prace mają zakończyć się do końca listopada tego roku. Tymczasem nasze jedyne dalekobieżne połączenie kolejowe ze Szczecinem czy Krakowem niestety w dalszym ciągu omija Wieluń. Chodzi oczywiście o pociąg Intercity Osterwa. Aby nim teraz pojechać, trzeba najpierw dojechać do Kępna z Wielunia autobusową komunikacją zastępczą, a potem już Osterwą w dowolnie wybranym kierunku. I tak wedle nowego rozkładu jazdy PKP ma być jeszcze do 11 grudnia, kiedy to wejdzie w życie kolejny nowy rozkład.